Siemanko, tak troszeczkę informacyjny vlog. Mam kilka spraw, więc zaczynam. Zaczynam od tego, że w niedzielę kolejny film, teraz w niedzielę będzie, czyli za parę dni, z Dzierżna Dużego, czyli kontynuacja tych filmów, co robiliśmy z Jackiem wtedy na tych leniwych tołpygach, nie? Namówił mnie pod koniec filmu, żeby jeszcze wyskoczyć na Dzierżno Duże z większą ekipą. No i ten filmik już udało mi się zmontować, wskakuje teraz w niedzielę. Następna rzecz to 12-15 sierpień. Organizujemy jako Małe Rekiny zawody w połowie suma i mamy jeszcze 5 miejsc. Co to oznacza, że mamy 5 miejsc dwuosobowych. Warunek jest, że muszą być minimum dwie osoby, bo w połowie suma to musimy sobie jeden drugiemu pomagać. Tym bardziej, że te zawody są organizowane na zasadzie na zrywkę, czyli łowimy na żywca, żadnych tam wątrób, rosówek itd. itp. Łowimy na żywca, na duże żywce minimum 20 cm. Wpisowe 250 zł od osoby, czyli 500 para. Jeżeli ktoś by jeszcze chciał się dopisać, jeszcze 5 stanowisk jest. Wpiszcie w komentarzach, ja się odezwę, jakiś tam kontakt. Pierwsze komentarze mają pierwszeństwo, jakiś tam kontakt z wami nawiążę. I zapraszamy serdecznie. Łowisko Budziany. Nie obiecuję, że będą sumy, od razu powiem, ale impreza na pewno będzie zacna. Zresztą jak co roku na każdych zawodach Małego Rekina. Fajna integracja i w ogóle. A że nie pozwolili nam tam zrobić karpiowych zawodów, może w przyszłym roku się uda, bo trochę późno się odezwaliśmy, no to sumowe możemy sobie organizować. Z ciekawostek jest, suma zabieracie, czyli ci, co się zgłoszą na zawody i złapią suma, suma zabieramy ze sobą, oni po prostu tego suma nie chcą w tej wodzie i można sobie suma zabrać ze sobą. Nie ma nakazu wypuszczania, tak jak przeważnie na zawodach. Jest to woda karpiowa typ stricte, komercja tak zwana, czy stowarzyszenie, bo bym komercja to źle napisał. No i to stowarzyszenie tych sumów się chce pozbyć. Łowili tam już sumy na łódce, na kwoki i na te, kurcze, wyleciało mi to z głowy, nieważne. Dobra, przypomniałem sobie, na wertykala 5 sumów złapali, więc sumów tam jest i ten gościu, który łapał tam z nim, z tym szefem tego stowarzyszenia, mówi, że jakieś dwie sztuki powyżej 2 metrów tam pływają, ale nie chciały wtedy żerować. I dużo jest takich od metra do metr 20, 25. Więc jak co, to zapraszamy. Tutaj jesteśmy z Adikiem nad Odrą rzeką. Łazimy, chodzimy, szukamy miejscówek. Dosyć wszystko zarośnięte, więc te miejscówki są mało dostępne. Chcieliśmy spędzić jakąś nockę lub dwie z Adikiem w najbliższym czasie właśnie na rzece, ale chyba to przełożymy na jesień albo na zimę, jak trochę ta roślinność opadnie. Chyba że coś jeszcze znajdziemy. 12-15 sierpień, jeszcze raz powiem, aby ktoś się pytał, łowisko Budziany w komentarzach.
To już niedługo. 2 dni musicie dobrać urlopu, nie? Czwartek, piątek, sobota, niedziela. Więc jak coś, to jeszcze raz zapraszam. A na dzisiaj, jeżeli chodzi o ten vlog, widzicie, bardzo szybko, bardzo króciutko. Widzimy się w niedzielę o 8 rano na kanale Mały Rekin.